Marki Lay's. Są o smaku zielonej cebulki. Mają 285 gramów, więc to są jedne z największych, które widziałem. No prawie, bo widziałem też Lay'sy 300 gramowe o smaku tzatziki, które podobnie smakują jak fromage. No, prawie tak samo. Bo to jest Jumbo Pack. Lay's powstają ze starannie wybranych ziemniaków, które kroimy w plastry, smażymy w świeżym oleju roślinnym pysznie i pysznie przyprawiamy. Tak produkujemy pyszne i chrupiące ziemniaczane chipsy Lay's. To jest takie wielkie opakowanie, no. To zabieramy za degustację chipsów. A to są te chipsy. Smaczne bardzo. Zajebiste nawet jest. Dziękuję za uwagę. Zenon Lubomirski.